Co jeśli nie musisz się zmieniać? Nie musisz próbować stać się kimś innym, kimś bardziej współczującym, bardziej obecnym, bardziej kochającym lub mądrym. Jak wpłynie to na wszystkie sfery Twojego życia, w których bez końca starasz się być lepszy? Co jeśli Twoje zadanie to po prostu rozwijać się, by stać się osobą, którą już jesteś z natury, kimś delikatnym, współczującym, kto jest zdolny żyć pełnią życia i być żarliwie obecnym? Co jeśli właściwym pytaniem nie jest, dlaczego tak rzadko jestem osobą, którą chcę być, lecz dlaczego tak rzadko chcę być osobą, którą naprawdę jestem? W jaki sposób zmieni się Twoje wyobrażenie o tym, czego Twoim zdaniem musisz się nauczyć? Co jeśli, by stać się sobą, nie musisz się ciągle katować? Co jeśli dzieje się to dzięki rozpoznawaniu, odbieraniu ludzi, miejsc, działań, które dają nam ciepłą zachętę, bez jakiej się nie rozwiniemy? Jak wpłynie to na sposób, w jaki zdecydujesz się przeżyć dzisiejszy dzień? Co by było, gdybyś wiedział, że impuls, by iść, upiększyć świat, bierze się z głębi i poprowadzi cię za każdym razem, jeśli po prostu będziesz uważnie czekał? Jak wpłynie to na twój bezruch i ruch, na chęć, by podążać za impulsem, by zwyczajnie odpuścić i zacząć tańczyć?